How your life goes. Don't tell me what direction you think I should take. No, I'm gonna find a way. Don't tell me that this evil is for my own sake.
Cześć wszyscy, witajcie cię zagramy Książę Persji, Dusza Nika, ja jestem Lord Bana. Aż lecimy dalej. Tak. I to już w końcu. Tak. Aż lecimy, aż jutro i będzie już o odcinku Książę Persji, Dusza Nika. Już jutro jest finały. Kto będzie kłany? Kanina za e, mm, Dahaka. Dobra. O, to dobra. No to, o, to mamy walki z kobiety znowu. Okej. Jakie ninja. Okej. Aż lecimy dalej. Tak. Dobra. Już. O, znowu walka. No dobra, dobra. O, Nikuwanki spadły coś. Dobra, szybko klepimy, szybko. Szybko klepimy. Tak jest. Wow. Dobra. E, dziura? Dobra, dziura jest. Dobra, idziemy dalej. Idziemy dalej tutaj. No gdzie? A, już było tutaj na odcinku. Tak. To było długo filmiki na Duszanika. A teraz jeszcze, teraz nagrane. A jeszcze to jest na finały. Tak, jeszcze to będę zagrać na Książę Persji Duszanika. Tak. I pierwsze zły, tak. Były pierwsze będzie już. Okej, wow, kurde. Ale czemu leży coś? E, bierzemy? Hmm, bierzemy tego, okej. Okej. Bierzemy tego raz. Dobra. Dobra, to mamy co tutaj. Tak, o, znowu walka. Dobra. Okej, dalej na ataki. I teraz musimy... O kurde, ale kręci. Co jest nie tak? Matko, dobra. Zabiję. I ciach, ciach. Dobra. Dobra, już lecimy dalej. Musimy y, czasu, że guziki. Tak, to musimy czasu, że guziki. Dobra. Tutaj mamy... Yy, dobra. Teraz musimy opuścić, dobra, szybko musimy idź, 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 idź. Okej. Dobra.
Tutaj, no dalej, dalej. No ślimaka dalej, <laughs> coś. Dobra, idziemy dalej, tutaj, tu, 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 dobra. Tu. Jest. Łatwe, bardzo łatwe, szybko będzie. Tak. Dobra, znowu ataki. Dalej, ciach, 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 ciach. I ciach, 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 i ciach, ciach, ciach. Ciach, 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 i ciach, ciach. Dobra, mamy wszystko. Dobra, gdzie idziemy? Tutaj prawo, tak, tutaj jest prawo. Idziemy tutaj i jeszcze... Okej. Aj, chcę rzucać coś, nie wiem. Kurde, dobra, dwa ciach i będzie spokój. Dobra. O, ale kompas, dobra. A niestety rzucany taki księgarz, taki średni. Tak, tak średni coś. Dobra. Aż lecimy dalej. I chcecie wzorki subów. Tak, dobra. Aż lecimy dalej. O, tu mamy coś, ale dzisiaj nie chcę walka. Mam dość. Ej, patrzcie, ej, jakie pijaki nazywam. Tak, bardzo ładnie. Dobra. Tutaj skaczymy. Hop. Dobra. Skaczymy tutaj coś. Tutaj. Okej, tu musimy skaczeć. Okej. Hop. I hop. Dobra. Yy, zapraszam jeszcze na odcinku, to będzie już godzina do dziewiętnaście, dziewiętnaście ósmej. Tak. O, co mamy? Co? Do haka? A co on robi? Co jest? On nie woła. Okej, co jest? Co on robi do haka? Gdzie jest książę Persji? Gdzie jest książę Persji? Sam mnie zabije. No kurde, o, co zabić mnie. Dobra, musimy skaczeć. Hop. Szybko, szybko. Dobra. Szybko, szybko. Dobra. I tutaj, y, tu, tak, tak, tak. Szybko, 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 szybko i szybko. Udało się. O, dzień dobry.
Just try and catch me.
Dobra, musimy uciekać szybko, że tas. Szybko, szybko, szybko. Dobra, szybko. Tutaj. Tu, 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 tu. Jest, dobrze. Książę Dara. Dobra, skacz. Dobrze, hop. Dobra. Dobra, dobra, szybko. E, to jest łatwe bieganie tak bardzo szybko. Ale już lecimy dalej.
Die, you bastard!
Książę mówi pasztet i stąd z pasztetu. <laughs> Dobra, już już zapiszemy coś, aż lecimy dalej. Dobra, już idziemy dalej, coś zapiszemy, udał się, aż lecimy dalej. Tak, tutaj idziemy. Ło, uważa.
I can barely see through this.
Książę mówi dym, no mówi. Dobra, mamy złą siłę. O, znowu pies. Tak, to jest e, boss, taki piesek. Dobra, idziemy. Okej, tutaj i to jest pie... O, miecz dwa trony. Bierzemy dwa trony. Dobra. No dobra, bierzemy dwa trony. Coś takiego. Dobra. No dobra, już, już patrzcie, rzucam. Ale patrzcie, patrzcie teraz. Bum! Ale taki udał się. Dobra. No i co, no tutaj bierzemy małe? Mm, bierzemy, dobra. Bierzemy taki coś. Dobra. Idziemy dalej. Tutaj no czego jest? Dymno jest takie coś. Dobra. I tutaj mamy coś Rico.
I can't see a damn thing.
O, i tu mamy zdjęcia. Tak. Nowe zdjęcia. Jest. Dobra. Mamy nowe zdjęcia. Tutaj. I tutaj idziemy na dół, tak. Idziemy na dół. Tutaj jest, tutaj, e, tutaj mamy, a jutro będę, tak, będę jutro, aż w poniedziałek będę sprzątać półkę, a potem no, będę za nagrywkę z tego do Rebel City Historii z wakacje. Tak, będzie już, że będzie już, tak, o, patrzcie, mogę rzucać później poglądanie coś. Okej, i patrz, co? Dlaczego nie mogę walczyć? Co jest? O, bierzemy takie coś i patrzcie, jest! No wreszcie, dobra. Eee, co mówiłem? A, takiej gry. E, będzie już w poniedziałek będzie już tego do recipe. E, tego do Rebel City Stories i będzie już w poniedziałek i środy i czwartek, a wtorek będzie już Lego. Tak, Lego, no taki coś. A w piątek będzie już dwa trony, Książę Persji, dwa trony, w piątek, sobota, niedziela. Tak, będzie już pasuje chodzić. A lecimy dalej. Tak, ja plan mam super, że. Dobra, aż lecimy dalej.
O kurde, to mamy walkę, dobra. No co, no walczymy, tak, musimy atakujesz. Ciach, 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 ale musimy dużo raz. Ciach, ciach, ciach i ciach, ciach. Dobra. Wszystko? Tak, to jest wszystko, okej. Szybko walę za to, to jest proste. Dobra. Idziemy dalej tutaj. O, jeszcze walka, tak. Idziemy tutaj, okej. Dobra, tutaj idziemy, tutaj, tak. I tutaj będziemy, że tutaj. Znowu na ataki. Ciach, ciach ci musimy pokonać. Tak, tak. No i mamy, no, a jeszcze jeden. I ciach, ciach, chodź szybko. Ciach, ciach i mamy. Bierzemy dwa trony, no i taki. O, no dobra, e, taki inny, dobra. Na rezerw dwa trony biorę, za czterika. Dobra. Dobra, już lecimy dalej, tutaj, tutaj musimy skoczyć. Tak, idziemy skoczyć. Tutaj. I musimy szybko już tak. I tutaj tak. No i pięknie. Dobra. Tutaj jest guziki. Dobra. No i co mamy? Aha, dobra. Yy, drzwi. To musimy szybko już tutaj. Tak, idziemy do tutaj. Dalej ślimaka szybko. Będzie szybko, peki i będzie spokój. Mm, dobra. Idziemy dalej, dalej. <clears throat> Dalej książę. Dobra, książę. Książę, dalej. Nie! Daj no. Dobra. Dalej, no szybko będzie. Dobra. Ślimaka da szybko będzie git. Dobra, idziemy dalej, tu, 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 tu. Dobra, dobra. Jest, dobrze, dobrze. Dobra, jest! Ale dało się, było blisko. Tak, ale już udało się, blisko było. Dobra, e, co to? A co tu jest? Mogę zjeść? Czeka. Ty, mogę. Aha, taki. Uwaga. Uuu, zielony. Dobra, biały, zielony. Dobra. Dobra, to jest spoko, zielony. Dobra. Co to jest? Może gdzie? No pójdę. Dobra, idziemy dalej. Tutaj nic, tak. Dobra, tutaj idziemy dalej. A, tak, dobrze idę, tak. Tak, dobry? E, dobry miecz. Kurde, no to jest taki mocny. Kolor zielony. Dobra, a taki? Dobra. Dobra, szybko. Ej, książę, no to ty. Robisz, ty robisz. Dobra, szybko, szybko, szybko. Dobra, klep, klep, klep. Jest. No i mamy. Szybko. No i ciach. Dobra, znowu. Jest, no znowu ataki.
Jestem dobry, książę Persji. Dobra, sko, tak, no wszystko mamy. Dobra. Tutaj... E, to luz, ten... Oła, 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 aj. Kurde, nie mogę. Dobra, zabrałem ataki. Czekaj, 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 czekaj. Szybko będzie git. Dobra, to jeszcze? Nie, no okej. Nie, <laughs> chodzi tak. Dobra. No i jesteście tam w końcu. Tak. I tutaj e, na dół? Tak, idziemy na dół. Tutaj idziemy tutaj. A teraz idziemy tutaj, coś tutaj. E, będzie szybko. No i pryzek. Tak. Dobra. I to będzie już tutaj. Tu? Tak, tutaj idziemy tam. I teraz tutaj. Tak, będzie szybko. Szybko, szybko, dobra. Nie tak, książę. Co ty robisz? Nie tak. Tutaj, no, może tutaj. Tak, będzie dobre. Uwaga. No i pięknie. No okej, mamy to. I tutaj... Aj, książę. Co ty robisz? Dobra. Dobra, jest! Wrócimy to do starych ryski. Dobra. Zapiszemy, aż lecimy dalej. Tak. Dobra, uda się zapisać zawsze tylko. Aż lecimy dalej. Okej, tutaj mamy. Tak. I tutaj jest taki, no tutaj. Tak. I tutaj jest taki w środku. Z tutaj. Tak, idziemy tutaj na słupka. I tutaj szur. Tak, szur. Dobra, mamy szur. Teraz musimy tutaj. I hop. Tak, hop. Dobra, mamy to. Dobra, idziemy dalej i mamy nowy zeciak. Tak. Tak. Idziemy dalej. Okej. O, to już, to tu było. Tak, teraz wracamy. A, dzigna, już będzie książę. Że to będzie książę Persji. Czy to, to jest, będzie prezydent. On jest książę, bo on jest maską, jest on jest taki inny popróbka. Właśnie, to jest popróbka. On jest prezydent, no jest no jeden. Dobra. Kcina leży i idziemy dalej tutaj. Tak. O, dzień dobry, książę.
What do you want from me? My other self still works to activate the towers. There's ample time to return to the throne room and await the opening of the door.
No, dobrze, książę. <gasps> Co? Co no? <gasps> O, o, boli. Nie wolno rzucać takie oczy. Nieładnie. Nieładnie, nie wolno.
The towers.
Dobra, gdzie jest?
I... He has activated them.
Ej, to tu, tu, tutaj, tak.
Am I too late?
Dobra. No, <laughs> niestety, no tak spadł.
I have come too far to fail.
O kurde, książę jest taki zły, kurde. Jak, jak czekł jest. Dobra, może tutaj idziemy. Tak, idziemy tutaj. Dobra, idziemy tutaj, szybko już bęk i będzie piękny. Pi, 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 ja też napiję. Dobra, już lecimy dalej. Dobra, dobra, książę. Tutaj. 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 Teraz tutaj. Nie, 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 tutaj. Dobrze. Dobra, dobrze, książę. Tutaj. Hop. I hop. Jest. Dobra, mamy to. Dobra. I teraz idziemy tutaj w prawo i, i już wracamy? Czekaj, wracamy. Ty! Już wracamy! Jest, wreszcie! Wracamy. Że w końcu się się bardzo wracamy do piaski. Do wyczekania to będzie popówka. Co to tak? Nie, to to to. Dobra, i to chodzi do książę. No niestety. Jezu. Dobra. Idziemy dalej szybko. E, to będzie proste, szybko będzie klepimy coś takiego. Dobra. I tutaj musimy walnąć tutaj. Dobra. No i co? To już wracamy i... A czekamy, będę spać. Nie, dobra. Nie, byłem w końcu. Dobra. Słuchajcie, nie będę zapiszesz, musimy szybko już. Nie. No, a dobra, zapiszemy. Aż lecimy dalej. Okej. I uda się zapiszesz za to, aż lecimy dalej. Tak. Okej. Tutaj szybko, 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 książę. I co mamy? O, taki płaki, okej. Dobra, szybko. O, ale książę jest szybki. Okej, szybko. E, no szybko jest, no to musi, to ja też mam szybko czasu. Dobra. Tutaj? No nie, tutaj nie. Dobra, szybko to musimy skupić tutaj. No jak? No tutaj jak? Aha, tutaj nie trzeba do ślimaka. Po co damy ślimaka? Dobra, <laughs> nie będziemy dać ślimaka. Po co ślimaka do... Ja nie wiem. Dobra. Nie wiem, to po co damy ślimaka? Dobra, tutaj. <gasps> Dobra, tu. Jest. No wreszcie, dobra. Wreszcie, no tutaj, dobra. Już wracamy na dół, wracamy w końcu. Dobra, no dobrze. Ale maska nie jest zły, takie, <laughs> że nie lubię, ale teraz lubię. Taki da trochę życie, a nie zły taki, ale dobry ma piaski. Właśnie, dobry jest dobry. Dobra. Dobra, no damy szybko, klepimy coś i bęk.
Ale taki mocny. O. Dobra, walczymy. Pęk, pęk. Szybko. I mamy, dobra. Dobra, ale co, idziemy dalej. Tak, idziemy tutaj dalej. Tutaj jest, tu, tu. Okej. Dobra. Musimy skup... No tu, tu? Nie, to <laughs> będzie znowu to będzie ta sama właśnie. Nie chcę wracać. Że teraz wracamy już. Tak, już wracamy. Okej. Bo tutaj, no nie czego. Ale to było z odcinku książ książę, tak jest, zadaki z Kanino. Tak, z Kanino chodzi. Tak. No i tutaj jest też w środku. Ej, a gdzie tam pójdę? Na dół, tak. Okej. Dobra. Dam ślimaka szybko. Dobra, tutaj dam ślimaka. Szybko. Jest, dobra. Dobra, ale co, ja też napiję, coś, jestem mokry. Dobra, już lecimy dalej. Tak. Dobra, tutaj. Tak, okej. Dobra, tutaj idziemy. O, będzie znowu bossa, ale na znowu walka będę bez głosu, ale znowu będę, będę głosu. Będę, będę. Okej. I lecimy dalej, a dobra, zaraz do później do walki. Do później. To jest proste, easy, dobra, wrócimy, że szybko klepimy. Dobra, idziemy dalej szybko. Nie ma? No to nie ma, dobra, jedno z bossa. Dobra, idziemy tutaj na górze. Dobra, tutaj, no to jest tutaj. Tak, tu. Okej. Tutaj. Tak. I tutaj. Tak. Dobra. No i tutaj mamy. No i klepiemy. Szybko, szybko. Dobra. A niestety będę bez głosu do Rebel City Stories, ale będę książę. Będę książę. Dwa trony. Dobra. Zrobię chwilę przerwy zacznijka, aż lecimy dalej. Tak. No okej. Dobra, tutaj jest na środku. Tutaj idziemy dalej, tutaj, tak. Idziemy na dół i potem no wracamy, już wracamy. Czekaj, że... O, mój ksens Ameryki. Okej.
Okej, tutaj dalej. Dobra, szybko musimy, yy, gdzie no kurde. A, tutaj na guziki, na dzięki, taki na górze. Dobra, no i co? No to idziemy, wracamy. Dobra, szybko, szybko, dobra, idziemy dalej. To okej, okej, okej. Dobra, szybko. Dobra, książę. Dobra, stary, stary. Jest, dobra. Dobra. I chcecie <laughs> zorki są aż lecimy dalej. O, co mamy?
Tell me I'm not too late. All is happening as before. No, I must not let him pass.
Ej, już pamiętam, że mówi nie do czasu. Dobra. Co? O kurde. Co? O kurde.
I'm sorry. The mask. It's loose.
Ej, dziwne. To, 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 to jest Asuso. Okej. Ale czy, a to się... A z maską! Matko! Ty no wróci. Jest! Wreszcie! Książę wróci! Mój dany język. Tak, udało się. Dobra, udało się już na język. Wróci! Udało się! Wreszcie! Dobra, udało się, książę wróci. Tak. Szkoda, tasu nie ma maski. Dobra, idziemy dalej, ale będzie półpówka znowu, a nie, inny, inny, no bo. A jutro jest finały. Tak, już jutro będę, już jutro będę. Będzie już do dziewiętnaście ósme. Tak, ja wiem, że będzie już git, będzie gitara. Dobra, ja wiem, że tutaj zrobię tak i tak, że tutaj gdzie. Ła, ła, ej, udało się! Co jest, ale udało się. Dobra, zrobię tak szybko, na chwilę będzie parkour znowu, a jeszcze lecimy tak do to później.
Tell me when you're going to be ready to fight for real.
Dobra, wrócimy za to. O, uda mu się uważać za to. Dobra. Tutaj idziemy dalej. Okej. O kurde. Mm, no to jest proste. Musimy szybko iść. Tak. Co tutaj idziemy dalej. Tutaj jest tutaj. Tak, tu i tu i tu. Dobra. I co teraz? Okej, tutaj idziemy. Tutaj idziemy, tak. Okej. Ej, to już było. Tak, to teraz to, że ej, będzie. I wrac tutaj, chcecie. Aż to nowy miecz, ale za, będzie już zabija Kaninę, a później z Dahaka, tak. A czekamy, co to będzie już nowy miecz jutro. Finały, tak. A czekamy, to wkrótce, już jutro, już, już jutro, tak. Dobra, idziemy dalej, tutaj. Dobra, no i co? I tutaj skacze, o, ale jakie piękne. Dobra, i co? Musimy koń-, kończyć odcinku. Tak. Ja bardzo dziękuję bardzo, że i chcecie z i subów. I, i do zobaczenia już jutro jest finale. To pa!